Cześć, siemanko, z tej strony LordTricker. Minął już dokładnie tydzień od mojego ostatniego filmu, więc czas na takie małe podsumowanie tego, co się właściwie stało z tym moim modem. Odpowiem także na kilka najczęstszych pytań z mojego TikToka, a także zdradzę, ile tak naprawdę z tego moda zarobiłem. Ogółem, jeżeli podobają Ci się te moje materiały, że tak powiem, które robię, albo ogólnie praca przy modzie, to miło by było, jakbyś zostawił tutaj lajka, ewentualnie subskrypcję oczywiście z dzwonkiem. Jeżeli nie, to nie, nie namawiam, ale miło by było. Oczywiście zapraszam także na mojego Discorda. Jest tam już tak naprawdę bardzo dużo osób. Dzielimy się konfigami, ustawieniami pod skupywanie rzeczy. Także myślę, że naprawdę fajna społeczność tam się robi. Także miło byłoby, gdybyś też tam zawitał. Na wstępie powiedzmy sobie trochę o LT-Rynek, czyli tak naprawdę moim pierwszym modzie w życiu. Wyszedł on troszkę ponad tydzień temu, a stał się mega popularny. Na początku w ogóle myślałem, że pobierze go z może 40-50 osób, a na Discorda po tygodniu wejdzie, nie wiem, z maksymalnie 100 osób i to już w ogóle byłby sukces. Jednak to, co się stało, to było praktycznie, no wręcz nieprawdopodobne, tak? Już 2 dni po udostępnieniu moda Discord przekroczył 100 osób, a pobrań było już ponad kilkaset. Potem poszło to wszystko jeszcze szybciej. TikTok z moim modem osiągnął ponad 40 tysięcy viewsów w jeden dzień, a kilka dni później mój mod pojawił się na filmie z newsów u C Potworka.
No dobra, przejdźmy teraz do nowej modyfikacji, która jest naprawdę mocarna i zrewolucjonizuje grę na takich serwerach jak na przykład Anarchia czy Rapy, czy generalnie serwerach, które posiadają jakąkolwiek ekonomię z rynkiem, gdzie możesz wystawiać przedmioty. Mam tutaj na myśli modyfikację od właściciela serwera tryhc, którego możecie kojarzyć z 1.8, od Lorda Trickera, i stworzył modyfikację, która pozwala dominować nawet największym bambikom na ogromnych serwerach live.
Aktualnie moda pobraliście już łącznie ponad 5000 razy. Mój Discord zebrał ponad 600 osób, a to tak naprawdę dopiero początek, bo tendencja jest cały czas rosnąca. Często pytacie, jakie są dalsze plany. Dostaję masę jakichś wiadomości na PW z propozycjami tego, jakiego moda napisać. Oczywiście też o to prosiłem was, więc jeżeli macie jakieś fajne pomysły, to dalej je zgłaszajcie. Ale co do planów, to szczerze na początku w ogóle o tym nie myślałem, że będzie coś po tym modzie, bo byłem pewien, że wstawię ten film i tak naprawdę po kilku dniach bym go ukrył. Z racji, że nie wiem, zrobi może z 300 wyświetleń, a moda pobierze te 20 osób. No ale tutaj jest to właśnie zaskoczenie, bo ostatni film, który był tydzień temu, zrobił już ponad 4000 wyświetleń, czego tak naprawdę kompletnie się nie spodziewałem. Aktualnie plan jest taki, żeby cały czas rozwijać i naprawiać LT Rynek, dodawać do niego jakieś nowe funkcje, czy robić poprawki tego, co aktualnie już jest. Od wypuszczenia wyszło już łącznie ponad 6 wersji, więc tak naprawdę codziennie coś tam dodajemy. Ostatnio był update z naprawą konfigów, ale przewidziane są także takie większe update'y, gdzie dodamy kilka nowych funkcji.
Oczywiście w międzyczasie są tworzone dwa nowe mody. Pierwszy jest to mod na AFK, tak jak wspomniałem w pierwszym filmie. Będzie miał on wiele możliwości, takich bardziej pod serwery wojen gildii, lifestyle czy jakieś erfy. Będzie tutaj auto wykonywanie komend, jakieś kopanie, łowienie czy ekspienie. Ale dodatkowo 2 dni temu wraz z depozytem wpadłem na pomysł na nowego moda, którego jak na razie nigdzie nie widziałem, a myślę, że naprawdę może się niektórym podczas PvP przydać, chociaż nawet nie tylko podczas PvP. Jutro albo pojutrze na moim Discordzie właśnie go wrzucę tak przedpremierowo. Nie będzie on na razie dostępny jeszcze na Modrinthie, bo weryfikacja trochę trwa. Jednak na osoby, które są na moim Discordzie, będą mogły go sobie pobrać i zrobić takie pierwsze testy. Chyba tyle słowem wstępu. Trochę długi. <laughs> No ale dobra, przejdźmy do waszych pytań w takim razie. Jak to działa? Mój mod działa w taki sposób, że możecie sobie dodać przedmioty do listy z określoną ceną, a następnie jeżeli odpalicie rynek, to będzie wam podświetlało przedmioty, które są poniżej tej ceny. Jak to się włącza? Najpierw dodajecie przedmiot do listy komendą ltr add cena i nazwa. Następnie odpalacie skanowanie poprzez keybind Ctrl-R albo przez komendę ltr scan i przeglądacie rynek. Jak zainstalować moda? No, aktualnie jest to banalnie proste. Albo pobieramy go bezpośrednio z Modrintha i wrzucamy go sobie do folderu z modami naszej wersji, albo w Featherze dodajemy go bezpośrednio z listy modów. Ile zajęło wam robienie tego moda? Ogólnie moda robiłem sam i pierwsza wersja, ta bazowa, która wyszła na początku tylko do pobrania na GitHubie, powstała w bardzo krótkim czasie, bo był to zaledwie jeden wieczór. Myślę, że coś koło kilku godzinek. Wiadomo, całościowo zeszło trochę dłużej, no bo było tam sporo poprawek, które zgłaszaliście, a także doszło więcej wersji, co za tym idzie, trzeba było to przepisywać i dodawać też te funkcje, które były wcześniej tylko na wyższej wersji. Także całościowo, no nie wiem, z 20-30 godzin może zeszło. Czy mod jest legitny? W sensie wiecie, no jak ja bym to powiedział, to raczej tak by to dużo nie dało. Dlatego pokażę po prostu opinię na moim Discordzie. Jak dla mnie i tego, co tutaj widzicie na ekranie, no wydaje mi się, że wszystko jest jednak legit. Czy jest automatyczne kupowanie? Co do automatycznego kupowania, to nie. Na ten moment tego nie ma. Nie wiemy, czy w ogóle będziemy to dodawać, tak naprawdę. Po pierwsze, jest to banowane wszędzie. A druga sprawa, nie wiem, czy to by nie zniszczyło za bardzo rynku, tak? No, jeżeli każdy będzie korzystał z autokupowania i tak dalej, może to dość mocno zaburzyć całą ekonomię. Jak na razie wolałbym się skupić na tym, żeby robić moda, który troszeczkę wspomaga gracza w tych czynnościach, które sam wykonuje, ale żeby nie wykonywał całej pracy za niego. Dlaczego obudziłem się bez premki? Słuchaj, no nie mam szczerze pojęcia. Szczurek w gratisie? Więc tak, no ogólnie przestrzegam każdego przed korzystaniem z jakiegokolwiek moda nieznanego pochodzenia, tak? Wiem, że dla was Mod mojej twórczości, że tak powiem, też jest tak naprawdę nieznanego pochodzenia, bo większość z Was mnie po prostu nie zna. Nie jestem w ogóle kojarzony w wersjach wyższych na Minecrafcie. Większość swojego czasu spędzałem na wersji 1.8 i tam jestem bardzo dobrze znany. Jednak, no tak jak mówię, jeżeli nie znacie moda, nie znacie twórcy, to włączcie własne myślenie i jeżeli mod jest na przykład open source, tak jak mój, sprawdźcie ten kod, macie do niego wgląd, możecie wejść, sprawdzić, czy tam faktycznie niczego nie ma. Żyjemy w dobie tak naprawdę sztucznej inteligencji. Każdy z nas potrafi korzystać z czata GPT czy jakiegoś tam Microsoft Edge'a i Copilota. Więc myślę, nie będzie to problemem, żeby po prostu przekleić tych kilka klas, które są u mnie na GitHubie, wkleić je do moda i go zapytać, czy coś tam faktycznie jest. Dodam, że jak na razie kilka osób stwierdziło, że faktycznie jest tam rad, albo coś innego, podobno jakiś keylogger też widziałem. No ale jak poprosiłem o to, żeby pokazali gdzie i dałem konkretne klasy, no to już odpowiedzi nie było. Czy mod jest na wszystkie wersje? Nie, mój mod nie jest na wszystkie wersje. Aktualnie wspiera on większość tak naprawdę wyższych wersji, czyli 1.18.2, 1.19.2, 1.19.4, 1.20.1, 1.20.3 i 1.20.4, a także 1.21, 1.21.1 i 1.21.4. Niestety robienie moda pod wszystkie wersje byłoby bardzo problematyczne. Po prostu biblioteki się tam zmieniają i przepisywanie tego wszystkiego i dostosowanie pod daną wersję no trochę trwa, a tak naprawdę większość osób albo korzysta z 1.21.1, albo z 1.19.2. Na ten moment nie ma w planach dodawania innych wersji, natomiast jeżeli będziecie bardzo chcieli na przykład jakąś konkretną, no to możecie mi na Discordzie o tym pisać, jeżeli tam dużo polubień to zbierze, to nie ma problemu. Czy da się używać na każdym serwerze? Tak, moda ogólnie da się używać na każdym serwerze. Był on od początku tak zaprojektowany, aby nie był to mod pod jeden serwer, tylko tak naprawdę potrzebujecie tego korzystać na rapach, korzystacie na rapach, potrzebujecie na anarchii, korzystacie na anarchii. Jednak wymaga to lekkich zmian w konfiguracji. Defaultowo mamy dodane takie serwery jak Minestar, Rapy, Anarchia, PykMC i N1MC. Były to serwery, o które najbardziej prosiliście. Jeżeli będą jakieś inne, które też chcecie, żeby były domyślnie i na których dużo gracie, to też nie ma z tym problemu. Natomiast tak naprawdę w każdym momencie możecie sami dodać do konfigu sobie obsługę danego serwera. Wystarczy, że wejdziecie w %appdata%, .minecraft, config i ltrynek-config.json. Otwieracie to, macie tutaj miejsce, gdzie dodajemy tak naprawdę nowy serwer. Kopiujecie to, wklejacie poniżej, dodajecie domenę, dodajecie nazwę profilu i najgorsza rzecz, czyli lore regex. No w tym miejscu będziecie musieli albo skorzystać z czata GPT, wyślecie mu po prostu screena, jak wygląda formułka ceny w lore na danym serwerze i on wam to przerobi, albo wyślecie po prostu na Discordzie ticketa czy tam wiadomość i ja wam go podeślę. Aktualnie na moim Discordzie jest zrobiony kanał z konfigami, gdzie codziennie tak naprawdę dodajemy jakiś nowy konfig.
No ale dobra, przejdźmy do tego, co najbardziej Was interesuje i o to, o co najczęściej mnie pytaliście tak naprawdę, czyli ile na tym modzie zarobiłem. Otóż mod jest w pełni darmowy, jak wiecie. Każdy z Was go może pobrać z Feathera, czy z Modrintha, albo z GitHuba. Nie pobieram za to w ogóle żadnych opłat. Jedyne pieniądze, jakie od Was otrzymuję, to tak naprawdę te donaty, które możecie wpłacić przez serwis Buy Coffee. Tutaj podziękowania dla Antka za wpłatę. Ale o dziwo to nie koniec. Jak się okazało, Modrinth za to, że mój mod jest pobierany z ich strony, mi płaci. Co prawda miliony to nie są, ale zawsze coś. Akurat zwróci się na przykład CapCut. Na ten moment z tej ilości pobrań moda, czyli jest to ponad prawie 6000, zarobiłem już 7 dolarów, które będę mógł dopiero w maju wypłacić, ale uznajmy, że już je zarobiłem. Jeżeli chodzi o dochody, no to niestety innych już nie ma. <laughs> Tak więc no, sumując to wszystko, jak na razie przez ten tydzień udało się zgromadzić, uwaga, aż 40 zł. Czy to dużo? No ocencie sami. No dobra, to tyle w sumie z tego materiału. Miałem w sumie tego nie nagrywać, ale pomyślałem, że fajnie by było się podzielić tym, jak to się rozrosło i odpowiedzieć na kilka takich najczęściej zadawanych pytań. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym materiale.